Patrzcie, co tu się dzieje. Niby budowa, a tu pusto jak na cmentarzu. Ani majstra, ani pracowników. Nawet tych ochroniarzy nie ma. Przynajmniej mam taką nadzieję, bo chciałbym tam podejść i pokazać wam, co tam się dzieje. Postawili jakiś drewniany szkielet. Kto normalny buduje domy z drewna w Polsce? Dobra, chodźcie. Zobaczymy, co to za tajemnice tam się kryją. Spróbuję przejść za ten kontener i sprawdzę, czy naprawdę nikogo nie ma. Nie chciałbym spotkać drugi raz tych typków z bronią. Swoją drogą ciekawe, co oni tam trzymają w tych kontenerach. Okej, zerknijmy. Tam pusto. Dobra, chodźmy za tę przyczepę. Żwiru nas wozili, beczek narozstawiali, to chyba na paliwo, ale czort wie. Co oni tu chcą czołgi tankować? Na cholerę tego tyle. Tu jakaś stara przyczepa kempingowa, ale otwarta. Dobra, tutaj też czysto. Wygląda na to, że naprawdę nikogo nie ma. No to możemy iść się przyjrzeć bliżej. Powiem wam, że mega mnie to przeraża. Zawsze jak coś się na wsi działo, to wszyscy wiedzieli kto, co i po co. A teraz powstaje tak ogromna inwestycja. Przecież te wszystkie belki, co tu leżą, sprzęt, ludzie, to wszystko kosztuje gigantyczne pieniądze. Nie mówiąc już o tym, że to dzieje się tak szybko. Tę konstrukcję postawili w niecały tydzień. Ja nie wiem, jak oni sobie to wymyślili i co będzie, jak przyjdzie zima. I to jest kolejny dowód, że raczej nikt normalny nie będzie mieszkał w takim domu z tektury przy minus 20. Tutaj kolejne kontenery i to sporo większe od tamtego. Już w czymś takim można by było mieszkać. No dobra, teren czysty, to na spokojnie można podejść. Zobaczcie, co to jest! Mi to wygląda na dach. Czy oni serio robią wszystko na odwrót? Powinni najpierw mury budować, a dopiero potem to przykryć dachem.
Czego?
Szefie, ten rudy znowu się tu kręci.
Pozbądźcie się go, ale ma to wyglądać na wypadek.
Tak jest!
A to co? Drewniane szkielety jak w starym młynie. To już teraz ma z 2 piętra wysokości, a co dopiero jak ten dach jeszcze tam wrzucą na górę. Mógłbym uwierzyć w to, że ktoś tutaj buduje hotel, no ale umówmy się. Pyśkowice to raczej słabe miejsce turystyczne. Mimo że ja nigdy w życiu nie zamieniłbym się na żadne inne miejsce na świecie, to jednak dla obcych ludzi jest to zwykła wieś bez perspektyw. No dobra, słuchajcie, nie ma co kusić losu. Spadam stąd, bo jeszcze mnie ktoś zobaczy, a poza tym już pewnie kupiec na zboże przyjechał, więc będę musiał pomóc wujowi. W tym roku dobra cena, więc sprzedajemy szybciej niż zazwyczaj, ale to dobrze. Parę złotych wpadnie do kieszeni, co by nowe części do prasy kupił.
O wilku mowa jest i pan Ryszard. Żmijkę słychać, więc już wiem, że robota sprawnie pójdzie.
Rysiu, super sprawa z tą żmijką, co ma grubą dyszę. Tylko powiedz, dlaczego ja tam silnika nie słyszę?
Spokojnie, Maniek. Silniczek elektryczny, nowoczesność. Ty byś pewnie wolał, żeby ryk jak w kombajnie był, co?
Dzień dobry, panie Ryszardzie. Cześć wujek, widzieliście, co tam się od Janie Pawla? Po mojemu to tam bazę NASA budują jak nic.
Co? Jaką bazę? O czym ty mówisz, młody?
To ty nic nie słyszałeś, co tu się dzieje? Jakieś gangusy wykupują naszą ziemię? Przy kapliczce kupili 5 hektarów i coś wielkiego budują i nie ma szans, że podejdziesz, bo osiłki z bronią pilnują.
Mafia? Broń? Wy się chyba z głowami zamienili. Co mafia miałaby tu robić na waszej wiosce? Budować? Chyba sobie żartujecie.
Myśli pan, że my sobie to wymyślamy? Parę dni temu widziałem 3 BM-ki. Podszedłem zapytać, co się dzieje, to mnie trzech facetów w garniturach chcieli ołowiem poczęstować. Na miłych cieciów to oni nie wyglądali. I dosłownie przed chwilą byłem tam, bo zauważyłem, że nikogo nie ma. Budowa na pół hektara, drewno nowe jak ze sklepu. To nie wygląda jak robota zwykłych chłopaków.
Jeśli młody nie ściemniasz, to muszę wam przyznać, że to naprawdę spory problem. U nas w Karchowicach to nikomu by do głowy nie przyszło, żeby jakieś podejrzane typki robiły szemrane interesy, bo i po co w sumie? Oprócz kilku sklepów i kościoła niewiele tam jest.
No to sam widzisz, że u nas też tylko słoma i błoto. Chyba że ktoś odkrył, że pod ziemią jest złoto.
Ta złoto
Widzę, że jedna już prawie pełna. Weź tam, młody, zatrzymaj żmijkę, a ja podjadę do przodu, żeby się drugą przyczepą podstawić.
się robi. Jeszcze, jeszcze kawałek.
Dobrze idzie. Jeszcze metr.
Ile tam jeszcze?
Dobra.
Już, już wystarczy. Dobra, podpinamy. No i fajnie, elegancko leci.
I co zamierzacie zrobić z nimi? U wójta byliście? Na policji?
Rysiu, na policję iść nie planuję. Bo co mam powiedzieć, że ktoś dom buduje? Tylko mnie wyśmieją i uznają za wariata. A jeśli to naprawdę mafia, to na nich nie ma bata.
No tak, racja. Na pewno mają jakieś kontakty w policji, więc tym moglibyście tylko sobie pogorszyć sprawę.
Powiedzieliśmy sołtysowi, ale on jest trochę nie bardzo ten tego, więc w sumie nawet nas nie zdziwiła jego reakcja, a w zasadzie to brak jego reakcji.
Sołtys to młody szczyl i nie pamięta, jak to kiedyś było, ka? Jak w Krużewnikach o 3 palce ziemi się dwóch sąsiadów biło. Nie po to mój ojciec walczył na wojnie, abym teraz pozwolił bandytom zabrać ziemię i patrzeć spokojnie. Bo tę ziemię nam Bóg pobłogosławił. Jest nasza. Tylko nasza. I nie zamierzam jej zostawić.
No to co zamierzasz zrobić, Maniek?
Tego nie wiem, ale wiem, że coś należy zrobić. Jak będzie trzeba, to całą wieś postawię na nogi.
Słusznie, Maniuś, słusznie. Jakbyś potrzebował jakiejś pomocy, to odezwij się. Może będę mógł pomóc jakkolwiek.
Co to za czort? O wow, wuja, nie uwierzysz, kto do nas zawitał. Twój Władimirko wrócił do żywych.
Mówisz poważnie? No, najwyższa pora. Orka w polu czeka, a nie było traktora.
No i po robocie. Maszyna śmiga jak nowa. Wtryski były zapieczone jak stara patelnia, ale jakoś udało się wyjąć. Kąpiel w ultradźwiękach, wyczyszczone na błysk i wyregulowane. Silnik teraz pracuje jak zegarek.
No i takie naprawy to ja rozumiem. A to ja się pana zapytam, ile mi pan za to skasuje?
Panie, po sąsiedzku to po taniości. 2 stówki za robotę i za te chemikalia do czyszczenia. Jakby pan nowe wtryski kupował, to by pan 5 razy więcej zapłacił.
Ja mogę zapłacić drugie tyle, byleby mieć to z głowy. Ja potrzebuję mieć do roboty traktor gotowy.
Jest gotowy. Gwarancja jest na moje słowo. Tylko proszę tankować porządne paliwo, a nie jakieś wynalazki i będzie pan miał spokój na lata.
Z tym nie będzie problemu. My zawsze tankujemy dobre paliwo. A co ty powiesz na temat tej budowy? W końcu to niedaleko ciebie. Wiesz może coś więcej?
Pewnie wiem tyle samo, co i wy. Słyszałem, że to jakaś grubsza afera. Sam nie wiem, co mam o tym myśleć, ale jak sobie uświadomię, że tyle lat mieszkaliśmy tutaj spokojnie, a teraz będą się kręcić tutaj jakieś szemrane typki, to aż mi się nóż w kieszeni otwiera. Do czego to doszło?
Gdyby nie broń, to już dawno bym im mordy obił. Trzeba pokazać, że u nas się takiej gomory nie robi.
A może im w nocy wszystko rozwalić, żeby rano zobaczyli, że z chłopem lepiej nie zaczynać.
Odpada. Tam albo ciągle ktoś pracuje, albo ktoś inny pilnuje. Próbowałem kilka razy podejść i już z daleka widziałem, że ktoś się tam kręci. Dzisiaj to nie wiem, albo mieli jakiś problem, albo ja miałem szczęście, że na nikogo nie trafiłem.
Zniszczyć im budynek to za mało. W zemście przyjdą i nam chałupy spalą. Musimy być na wsi jak jedna drużyna. Trzeba im pokazać, że z nami się nie zaczyna.
Dobrze pan mówisz. Trzeba im pokazać, że jeśli chcą tu zostać, to muszą wiedzieć, że nie damy im spokoju nawet na chwilę, tym bardziej, jeśli zaczną rujnować naszą wieś.
No dobrze, panowie, bardzo wam kibicuję i miło się gada, ale niestety robota sama się nie zrobi. Chodź, Maniek, ze mną, pojedziemy na wagę i rozliczymy się od razu.
No dobra, panie majster, z wtryskami wierzę na słowo. Weź młody, zrzuć Władka i postaw tam obok.
Polecam się na przyszłość, choć mam nadzieję, że to ostatni raz, kiedy musiałem poprawiać po kimś spartoloną robotę.
Wszystko wskazuje na to, że od teraz to ty będziesz serwisantem naszych maszyn. A propos, jak już wuja sobie pojedzie z panem Ryszardem, to może miałbym dla ciebie pewną małą robótkę?
Siedzę na chacie jak cesarz, moja kobieta to moja ekipa. Moje chłopaki to jest moje crew. Działa mi mnożę kapitał, ludzki i płyty w empikach. Właśnie to dzieje się tu, nade mną pan czuwa. Wiem, że to się uda, nie ma co tu czekać. Badaj ten towar, gdy daje go cesarz.